Nie ma przygotowanej broni przeciwko tobie, będzie się dobrze wiodło i wszelki język, który się ośmieli, aby oskarżyć cię w sądzie, ty potępisz. Takie jest dziedzictwo sług Pana, a sprawiedliwość Jego pochodzi ode mnie, wyrocznia Pana. Te mocne słowa z Księgi Izajasza 54:17 odbijać się echem w historii, dostarczając nadziei, wigoru i triumfu tym, którzy wierzyć. Moi drodzy przyjaciele, przypadkiem, czy kiedykolwiek poczułeś, że na ciele ciąży ciężar świata, ramiona? Napotkali już przeszkody, ataki pozornie nie do pokonania lub ataki pozornie nie do pokonania, które sprawiły, że poczuli się bezbronni i narażone? W tych okresach zadawali pytania, gdyby istniał sposób, aby się utrzymać niewzruszony, aby wyjść nie tylko bez szwanku, ale triumfalny. Dzisiaj zastanowię się nad tym głęboką Bożą obietnicę, asercja, która może przekształcić, jak radzimy sobie z każdym testem i trudności w naszym życiu. Więc pozostańcie do końca i otwórzcie swoje serca, aby powitać błogosławieństwa płynące z tego komunikat. Ten werset jest czymś więcej niż tylko pociecha. To broń boską, gwarancją naszego zwycięstwa w Chrystusie. To oświadczenie ośmielając się, że żadna siła, plan ani atak na nas może w końcu przeważać. Ale co to oznacza w naszym codziennym życiu? W jaki sposób możemy przyswoić sobie tę obietnicę i żyć w jego mocy? Zanurzmy się w Izajasza 54:17, odsłaniając jego bogate znaczenie i praktyczne zastosowanie w naszej podróży z Bóg. Moi przyjaciele, przeanalizujmy pierwsza część Księgi Izajasza 54:17. W świętym tekście czytamy: Żadna broń przygotowana przeciwko tobie odniesie powodzenie. Te słowa opisują Boga jako naszego większy strażnik, nasza tarcza nie do pokonania w obliczu każdego napadu. Ale co właściwie oznacza broń nie prosperować przeciwko nam? Pojawiają się bronie pod wieloma względami, nie tylko artefaktami, ale także słowa, myśli i czyny z intencją zranić nas. Mogą być jasne, takie jak bezpośrednie lub subtelne konflikty, takie jak manipulacji machinacyjnych. Jednak Bóg zapewnia nas, że taka broń nie osiągną swój ostateczny cel. Prawy. Nie oznacza to, że będziemy unikać wyzwań lub że nie odczujemy ciosu ataki. Wręcz przeciwnie, w projekcie Boże dla nas ta broń zawiedzie w odwracaniu naszej uwagi od naszego boskiego przeznaczenia. Pamiętaj o Szadrachu, Meszachu i Abednego w rozpalonym piecu. Broń użyto przeciwko nim rzeczywistego ognia, ale nie prosperowało. W księdze Daniela 3:27 czytamy: A satrapowie, prefekci, namiestnicy i doradcy królewscy zebrali się razem, zobaczyli, że ogień nie został. Nie ma żadnej władzy nad ciałami tych mężczyzn. Ani jednego twojego włosa, głowa spalona na zewnątrz, ani jego płaszcze, jeśli się poruszyły, nie przeminą nawet zapach ognia na nich. Boża ochrona zawsze należy całkowicie unikać ognia. Czasem pozwala nam ją przekroczyć, ale pozostaje z nami, dbając o to, aby wyszliśmy nietknięci i bardziej odporni. Ta obietnica jest dla nas ważna również dzisiaj. Gdy trudności finansowe powstać, Boże zaopatrzenie jest nasza tarcza. Kiedy więzy się zrywają, Jego miłość jest naszym schronieniem. Gdy choroba uderza, jej uzdrawiająca moc jest naszej obrony. Aby cieszyć się tą ochroną boskie, musimy zająć stanowisko odpowiednio. Obietnica ta została złożona Parlamentowi Europejskiemu sługami pańskimi. Jest to zaproszenie dla nas dostosować się do woli Bożej, aby poddaj się Jego królewskiej mości w naszym życiu. Staliśmy się aktywnymi agentami w nasza własna obrona w noszeniu kompletna zbroja Boża. Efezjan 6, 13, 17 opisuje tę zbroję. Przeto weźcie całą zbroję Boże, abyś mógł wytrwać w dzień i uczyniwszy wszystko, stać się firma. Stójcie zatem niewzruszenie, mając twoje biodra są przepasane prawdą i napierśnik sprawiedliwości jest przyodziany i buty stopy w ramach przygotowań do Ewangelia pokoju. Biorąc pod uwagę przede wszystkim tarcza wiary, z którą możesz zgaś wszystkie ogniste strzały z złośliwy. Weź też hełm zbawienia i miecza ducha, który jest Słowo Boże. Przepasujemy się prawdy, nosimy sprawiedliwość. My przygotowujemy się z Ewangelią pokoju, bierzemy tarczę wiary, chronimy naszych umysłów ze zbawieniem i używamy miecz ducha. Kiedy dochodzi do ataków, są nieubłagani. Pamiętajmy o niezmienna natura boskiej obietnicy. Księga Liczb 23, 19 przypomina nam: Bóg nie jest człowieka, aby kłamał, nawet syn człowieka, aby się nawrócił. Może, czy powiedziałby i nie zrobił tego? A może powiedziałbym i czy nie potwierdziłbyś tego? Boża obietnica jest następująca, niezależnie od naszych warunki. Kiedy czujemy, że uciśnieni, szukajmy Boga, pamiętajmy Twojej lojalności i będziemy patrzeć w przyszłość z nadzieją. Ta obietnica ochrony jest także proaktywna, ponieważ Bóg potwierdza nasze ostateczne zwycięstwo. Będziemy nie tylko przetrwaj ataki, ale rozkwitnij na przekór nim. Trajektoria José jest tego wspaniałym przykładem. Ten zdrada braci, oskarżenia, kłamstwo i więzienie były bronią przeciwko, ale żaden z nich nie udaremnił Boży plan dla Twojego życia. Bóg przywraca klątwę broni do instrumentów dla naszego dobra.
Mój przyjaciele, bez względu na to, jaką masz broń, nie odniosą sukcesu finał. Tarczą Boga jest nieprzenikniona. Twoja obietnica to nieomylny. Pomyśl o broni, którą zmierz się z tym teraz. Opuszczasz Boża obietnica, że przyniesie ci pokój i pewność siebie? Aktywnie nosi zbroja Boża ma być podpisana? Pamiętaj, że żadna broń nie jest przygotowana przeciwko. Będzie ci się dobrze powodziło. To jest twoje dziedzictwo jako sługa pański. Stój niewzruszenie w tej prawdzie i dostrzec Bożą ochronę objawić się w twoim życiu. Moi przyjaciele, przeanalizujmy teraz druga część Księgi Izajasza 54:17, który mówi: I każdy język, który jest podnieść przeciwko tobie w sądzie, ty potępi. To mocne stwierdzenie dotyka w Bożej sprawiedliwości i w naszej roszczenia na ten temat. Ale cokolwiek by to nie było, by powiedzieć, potępiaj każdy język, który się podnosi przeciwko nam na procesie. Po pierwsze, jest to muszę zrozumieć, że nie odnosi się to do osobista zemsta lub odwet. Włos. Chodzi raczej o Bożą sprawiedliwość, przezwyciężenie fałszywych oskarżeń i niegodziwe sądy. Na tym świecie często spotykamy się z krytyką, oszczerstwami i niesłuszne oskarżenia. Mogą one pochodzić z ludzi, społeczeństwa, a nawet naszego własny wewnętrzny głos niepewności. Bóg obiecuje jednak, że takie wyroki sądowe nie zostaną utrzymane w mocy. Mówi nam usprawiedliwi przez potwierdzenie naszej sprawiedliwości Go. Nie oznacza to, że jesteśmy doskonały lub bezbłędny. Wow, sprawiedliwość pochodzi od Boga, jak mówi ten werset stwierdza. A sprawiedliwość wasza jest ode mnie. To nie jest nasza doskonałość, ale od doskonałości Bożej do jesteśmy przypisani przez wiarę. Pomyśl o scenie o kobiecie przyłapanej na cudzołóstwie w Ewangelii Jana 8. Oskarżyciele postawili ją przed nią Jezus, gotowy na potępienie. Oprócz Jezus powiedział w Ewangelii Jana 8:7. Ten, który między wami jest bez grzechu, niech on będzie najpierw rzuć w nią kamieniem. Oskarżyciele znikali jeden po drugim, niezdolni do osądzenia w świetle ich własne winy. Wtedy Jezus rzekł do niego w wersecie 11: I ja was nie potępiam, idź i nie grzesz więcej. Ten fragment pięknie ilustruje podejście Bóg o sądzie i potępieniu. On nie ignoruje grzechu, ale zaopatruje miłosierdzie i droga do prawość. Kiedy zjednoczymy się z Bogiem, stoimy w Jego sprawiedliwości. Ten przyznaje prawo do skazania lub odrzuć fałszywe osądy przeciwko nam. Ale jak to wykorzystać w praktyce w naszym życiu codzienne?
Po pierwsze, musimy być mocnym w naszej tożsamości w Chrystus. Wiedza o tym, kim jesteśmy, daje nam bezpieczeństwo w radzeniu sobie z krytyką niesprawiedliwy. List do Rzymian 8:1 zapewnia nas. Więc teraz nie ma żadnych wyroków skazujących do tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, którzy postępują nie według ciała, ale według ciała ducha. Gdy chodzimy w duchu, możemy przeciwstawić się potępieniu. Po drugie, musimy mieć rozeznanie w celu zidentyfikowania błędnych osądów. Nie każda krytyka jest niesprawiedliwa. Niekiedy potrzebujemy korekty, aby ewoluować. Oprócz, możemy rozróżnić informacje zwrotne, konstruktywny i destrukcyjny osąd. Lub sekret polega na tym, aby filtrować wszystko według słowa Bóg i Jego Duch. Po trzecie, musimy głosić prawdę przed Kościołem leży. Gdy fałszywe osądy pojawiają się, nie reagujemy milczeniem lub agresywność, ale mówimy prawdę o Bóg z miłością i stanowczością. To właśnie oznacza potępienie wszystkich język, który powstaje przeciwko nam. Kłamstwa przeciwstawiamy prawdzie, takie tak, jak to uczynił Jezus, gdy był kuszony w pustyni. Za każdą nieprawdę szatana Jezus odpowiedział tymi słowami: jest to napisane, posługując się Pismem Świętym. Puszka postępować podobnie, posługując się Słowem Bożym, jako nasza obrona i atak. Ale co z tego, co czyń, jeśli próby zdają się trwać, jeśli inni wierzą w kłamstwa, aby nasz szacunek? Moi przyjaciele, to jest w chwilach musimy pamiętać, że nasza ostateczna sprawiedliwość pochodzi od Boga. Księga Psalmów w rozdziale 37:6 czytamy: I wyprowadzi Twoja sprawiedliwość jak światłość, a Twój sąd jak południe. Być może nie mamy natychmiastowej sprawiedliwości, ale możemy w to uwierzyć. Bóg wydobędzie prawdę na powierzchnię w swoim godzina. Zastanów się jeszcze raz nad trajektorią Jose. Spotkał się z fałszywymi oskarżeniami, że doprowadziły do aresztowania, ale nie odpowiedziały, ani nie odpowiedziały, próbował się usprawiedliwić. Zamiast ufał Bogu i zachowywał Jego prawość. Z czasem Bóg uzasadnił ją, podnosząc ją do rangi dowództwo w Egipcie. To uczy nas cierpliwość i ufność w Boże wyczucie czasu dla naszej obrony. Nie zawsze pasuje dla nas, aby udowodnić naszą niewinność. Niekiedy naszą rolą jest iść dalej sprawiedliwość, pozwalając Bogu troszczyć się o nasze obrona. W pierwszej liście Piotra 2:23 czytamy: Jezus, który gdy go złorzeczono nie uczynił tego, odpowiedział oburzeniem. Gdy cierpiał, nie groził, ale oddał się temu pierwszemu, który sądzi sprawiedliwie.
Możemy podążać za tym modelem, dostarczając nasz sprawiedliwy sąd przed Bogiem. Innym praktycznym zastosowaniem jest utrzymanie naszych języki niesprawiedliwych osądów przeciwko innym. Gdy próbujemy Bożej sprawiedliwości, musimy ofiarować Bożą ta sama łaska dla tych, którzy nas otaczają. James 4:11 ostrzega nas: bracia, nie mówcie źle, każde z nas. Kto źle mówi o kimś brata i osądzić brata swego, mów źle o prawo i osądza prawo. A jeśli ty sądzisz prawo, nie jesteś już obserwatorem prawa, ale sędzią. Unikając niegodziwych osądów, bardziej utożsamiamy się z sercem sprawiedliwości i miłosierdzia Bożego. Mój drodzy przyjaciele, pamiętajcie, że to obietnica sprawiedliwości jest częścią Jego dziedzictwo jako dzieci Boże. To nie jest coś, na które musisz zapracować lub o które musisz walczyć, pobierz. Ona już do Niego należy w Chrystusie. Stójcie mocno w tej prawdzie, świadomi, że Bóg jest jej obrońcą i obrońcą. Kiedy przychodzą fałszywe osądy, nie rób tego. Pozwól się wstrząśnąć. Zamiast tego kop głębiej, jego korzenie tkwią w miłości i prawdzie. Bóg. Głoś Jego słowo o Twoim życia, odrzucając kłamstwa i przyjmując perspektywa Deus. Ufam, że nie On zaprowadzi swoją sprawiedliwość do skarbu światło. Moi przyjaciele, zachęcam was do pomyśl o wszelkich osądach, z którymi mogą się zmierzyć. Opuszczasz obietnicę, sprawiedliwość Boża daje ci pokój? Jest twardy w swojej tożsamości w Chrystusie. Odrzucanie kłamstw i przyjmowanie prawda? Pamiętaj, że każdy język, który jest podnieść przeciwko tobie w sądzie, ty skazać. Jest to twoje prawo jako sługa pański. Chodźcie w tej prawdzie i dostrzec Bożą sprawiedliwość objawioną w twoje życie. Moi przyjaciele, zagłębmy się teraz głębiej końcowa część Księgi Izajasza 54:17. To jest dziedzictwo sług Pana, a sprawiedliwość Jego pochodzi ode mnie, wyrocznia Pana. Te słowa podsumowują głęboką prawdę o naszym dziedzictwie w Bóg. Dziedzictwo jest czymś przekazanym przez minione pokolenia, prawo kołyski. W tym kontekście jest to dziedzictwo duchowe dane przez naszego Ojca Niebieskiego. Dziedzictwo to obejmuje Bożą ochronę i sprawiedliwości, ale wykracza poza to. To nasze własne tożsamości dzieci Bożych. Ty nie jest jedynie jednostką, która stara się przetrwać w tym świecie. Jesteś dziedzic, syn Boga Najwyższego, z bogatym dziedzictwem duchowym. Ten dziedziczenie nie jest zasłużone, jest podawany za darmo, którym służy Panu. Rzymian 8:17 mówi: a jeśli jesteśmy dziećmi, to wkrótce będziemy także spadkobiercami, dziedzicami Boga i współdziedzicami Chrystusa. Jeśli prawdą jest, że ścierpimy z Nim, abyśmy i my mogli cierpieć z Nim, bądźmy uwielbieni. Jako współdziedzice z Chrystusem mamy udział w Jego dziedzictwie, w Jego sprawiedliwości, Jego autorytet i Jego zwycięstwo.
Oprócz zwróćmy uwagę na pochodzenie naszej sprawiedliwości. Ona przychodzi samego Boga. Nie wygraliśmy tego sprawiedliwość przez nasze zasługi. To dar dany nam przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Ta prawda uwalnia nas od szukania nieskończona, bo jesteśmy wystarczająco dobrzy. Możemy spocząć na pełnym dziele Chrystus, świadomy, że nasza sprawiedliwość pochodzi od Niego. Dwulist do Koryntian 5:21 oznajmia: Do tego, którego nie znał grzech, On sprawił, że zgrzeszył za nas, aby w Nim możemy stać się sprawiedliwością Bożą. To jest fundament naszego dziedzictwa. Jesteśmy sprawiedliwi przed Bogiem, ponieważ Jezusa. Ale jak żyć tym dziedzictwem w naszym codziennym życiu? Pierwszy. Musimy w pełni wykorzystać nasze tożsamości dzieci Bożych. Dużo wierzący walczą z uczuciem upokorzenia lub braku bezpieczeństwa, ale nasze dziedzictwo w Chrystusie daje nam nowy tożsamość. Jesteśmy kochani, akceptowani i przeszkoleni. W liście do Galacjan 4:6-7 czytamy: I ponieważ jesteście dziećmi, Bóg zesłał nasze serca duch Jego Syna, wołając: Abba, Ojcze. Już tak nie jesteś bardziej sługą, ale synem. A jeśli jesteś synem, wy też jesteście dziedzicami Bożymi przez Chrystusa. Kiedy to zrozumiemy, zmienia sposób, w jaki patrzymy na wyzwań życiowych. Nie zajmujemy się już dowody jako bezsilne ofiary, ale jako wzmocnione dzieci Boże. Po drugie, musimy nauczyć się uzyskać dostęp do środków naszego spadku. Podobnie jak spadkobierca naturalny uzyskuje dostęp do majątku i funduszy rodzinnych, mamy dostęp do duchowych bogactw Bożych. W liście do Efezjan 1:3 czytamy: Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojcze Pana naszego Jezusa Chrystusa, który pobłogosławił nas wszystkimi błogosławieństwami duchowy w niebiańskich miejscach w Chrystus. Błogosławieństwa te obejmują mądrość, pokój, radość i moc. Wszystko do naszej dyspozycji poprzez modlitwę i wiarę. Możemy skorzystać z tych zasobów codziennie, żyjąc z miejsca obfitość, a nie niedobór. Po trzecie, musimy żyć w sposób godny naszego dziedzictwa. Jako ambasadorzy Bożej rodziny jesteśmy wezwani do tego, aby odzwierciedl swoją postać. List do Efezjan 4:1. W liście do Efezjan nawołuje: Błagam was przeto, więźniem pańskim, abyś postępował tak, jak jesteś godny powołania, w którym byłeś wezwany. To nie wymaga perfekcji, albowiem sam Bóg jest doskonały.
Zamiast zakłada autentyczny wysiłek na rzecz uhonorowania Bogu w naszych wyborach i działaniach. Oznacza to życie w uczciwości, miłość innych i dążą do świętości. Ale i kiedy nie udaje nam się temu sprostać nazwać, moi przyjaciele? Właśnie tam musimy pamiętać, że naszym dziedzictwem jest gwarantowane w Chrystusie. Aż do niektórzy chcieliby, abyśmy uwierzyli, że wręcz przeciwnie. Nasze niepowodzenia nie unieważniają Boże obietnice czy nasza tożsamość, jak Jego dzieci. Pierwszy list Jana 1:9 gwarantuje. Jeśli wyznajemy nasze grzechów, On jest nam wierny i sprawiedliwy, aby przebaczyć grzechy i oczyścić się z wszelka niesprawiedliwość. Zawsze możemy tu wrócić do naszego Ojca, aby otrzymać Jego przebaczenie i aby nadal kroczyć w naszym dziedzictwie. Musimy jednak pamiętać o słowach Rzymian 6:1-2. Cóż więc powiemy? Pozostaniemy bez grzechu, także w łaska obfituje? Wcale. My, którzy jesteśmy martwi dla grzechu, ponieważ czy nadal będziemy w nim żyć? Innym aspektem żyć naszym dziedzictwem to dzielić się nim z innym. Tak jak otrzymaliśmy ten dar, to niewiarygodne. Jesteśmy wezwani do tego, aby przekazywać to dalej. W Ewangelii Mateusza 28, 19-20 Jezus nakazuje nam: idźcie więc i czyńcie uczniami, chrzcząc ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nauczanie ich, aby strzegli wszystkiego, które wam przykazałem. I oto ja jestem z wami zawsze, aż do dopełnienia wieków. Dzieląc się dobrą nowiną o naszych dziedzictwa w Chrystusie, zapraszamy innych dla rodziny Bożej. Stajemy się kanały Twojej miłości i łaski do świat w potrzebie. Życie w naszym dziedzictwie jest patrzenie w przyszłość z nadzieją. Nasze dziedzictwo jest nie tylko na to życie, rozciąga się na wieczność. Pierwszy list Piotra 1:4 mówi o dziedzictwie niezniszczalny, nieskalany i nieśmiertelny, zachowany w niebiosach na Ciebie. Ta wieczna wizja pomaga nam wytrzymywać dzisiejsze próby z cierpliwość i radość. Wiemy, że nasze walki są teraz ulotne, ale nasze dziedzictwo jest wieczne. Moi przyjaciele, ja zachęcam ich do refleksji nad bogactwem ich dziedzictwa w Chrystusie. Jesteś w pełni obejmując Jego tożsamość jako dzieci Boże? Uzyskują oni dostęp do zasoby duchowe, którymi dysponujesz? Żyją w sposób godny swoich powołanie? Pamiętaj, to jest Twój dziedzictwo jako słudzy Pański. Twój od Niego pochodzi sprawiedliwość, dar łaski przez wiarę. Chodź pewnie w tej prawdzie, świadomi, że są dziedzicami Bożymi, współdziedzicami Chrystus. Moi przyjaciele, żyjcie w naszym dziedzictwie jest patrzenie w przyszłość z nadzieją.
Nasze dziedzictwo jest nie tylko na to życie. Rozciąga się na wieczność. Pierwszy list Piotra 1:4 mówi o dziedzictwie, niezniszczalny, nieskalany i nieśmiertelny, zachowany w niebiosach na ciebie. Ta wieczna wizja pomaga nam wytrzymywać dzisiejsze próby z cierpliwość i radość. Wiemy, że nasze walki są teraz ulotne, ale nasze dziedzictwo jest wieczne. Moi przyjaciele, ja zachęcam ich do refleksji nad bogactwem ich dziedzictwo w Chrystusie. Jesteś w pełni obejmując Jego tożsamość jako dzieci Boże? Uzyskują oni dostęp do zasoby duchowe, którymi dysponujesz? Żyją w sposób godny swoich powołanie? Pamiętaj, to jest Twój dziedzictwo jako słudzy pański. Twój, od Niego pochodzi sprawiedliwość, dar łaski przez wiarę. Chodź pewnie w tej prawdzie, świadomi, że są dziedzicami Bożymi, współdziedzicami Chrystus. A teraz do wszystkich, którzy mnie słyszą, idźmy do Pana w modlitwie. Chcę, żebyś módlcie się tą modlitwą ze mną, abyście mogli witam wszystkie błogosławieństwa płynące z tej modlitwy. Módlmy się do naszego łaskawego Boga i kochający, wszechmocny Deus, Stwórca nieba i ziemi. Podziwiam Jego majestat i moc. Jego mądrość jest niewyobrażalna. Jego miłość i łaska są nieograniczone. Wysławiam Twoje święte imię, bo tylko Ty jesteś godzien wszelkiej chwały i honoru. Jego wierność przenika wszystko pokolenia, a Jego miłosierdzie zostaje odnowione codziennie. Panie, dziękuję Ci za Twoja nieustanna ochrona, która mnie otacza jak tarcza. Jestem wdzięczny za sprawiedliwość Boża, która ucisza wszelkie oskarżenia przeciwko mnie. Dziękuję za dziedzictwo i niewypowiedziane błogosławieństwa, które mi dałeś jako Twój syn. Ojcze, stoję przed Tobą, prosząc o przebaczenie za moje grzechy i fals. Oczyść mnie z wszelkiej bezbożności i kształtuje we mnie czyste serce. Jak to skoro mi przebaczyłeś, ja również decyduję przebacz tym, którzy mnie skrzywdzili. Panie, trzymam się Twojej obietnicy. W Izajasza 54:17. Umocnij moją wiarę, aby wierzyć, że żadna broń nie jest przygotowana przeciwko mi się uda. Daj mi odwagę, stój niewzruszenie w obliczu każdego ataku, wiedząc, że jesteś moim obrońcą. Oświadczam, że w imię Jezusa, że każde oskarżenie fałsz przeciwko mnie upada bez mocy. Gromię wszelkiego ducha bojaźni i zwątpienia i niepewność. Wiążę ducha potępienie i potwierdzenie, że jego władza nad moje życie zostało złamane w imię Jezus. Ojcze, pomóż mi iść z zaufanie do mojej tożsamości jako dziecka i Twojego spadkobiercy. Otwórz moje oczy, aby zobaczyć ogrom zasobów mojego dziedzictwa w Chrystusie. Pozwól mi uzyskać dostęp do Twojej mądrości, pokój, radość i wigor we wszystkich okolicznościach. Odnów mój umysł, aby które są zgodne z prawdą o tym, kim jesteś, mówisz, że jestem.
Panie, wołam o Twoja boska ochrona nad wszystkim sfer mojego życia. Chroń mnie szturmów nieprzyjaciela, bez względu na to, czy są one fizyczne, emocjonalne lub duchowe. Chroń mój umysł przed pomysłami i moje serce pełne strachu i strachu niepokój. Napędź mój relacje, moje finanse i moje zdrowie Twoją silną ręką. Modlę się o uzdrowienie w moim ciele, duszy i duchu. Tam, gdzie jest choroba, oświadczam, że uzdrawiająca moc, która płynie i przynosi odbudowa. Tam, gdzie jest złamanie, wołam o Twoją odnowę. Tam, gdzie jest słabość, proszę, aby siła jest całkowita. Panie, rozszerz to same podziękowania dla moich bliskich bliskich. Chroni je, leczy i pomóż im kroczyć w pełni Twego boskie dziedzictwo. Panie, gdy to podnoszę modlitwa ze wszystkimi, którzy słuchają, jestem wdzięczna za każde serce, które się otwiera przed Tobą. Teraz wchodzimy w to, co robimy jedność, podnosząc się nawzajem przed tron łaski Twojej. Oświadczamy, że odnieśliśmy więcej niż zwycięstwo Chrystus, który nas kocha. My windykujemy zwycięstwo, które już nam dałeś na krzyżu. Panie, modlimy się o nowe namaszczenie Kościoła, Twój Duch Święty nad naszym życiem. Pozwala nam prowadzić życie godne naszym powołaniem jako Twoich dzieci. Pomóż nam być mężnymi świadkami Twoja miłość i łaska dla świata, który nas przynosi płod. Dziękujemy Ci za Twoją wierność, aby spełnić wszystkie obietnice zawarte w Twoim Słowo. Broń nas przed wszystkimi nieprzyjaciel, podstępnie nas podstępuje i prowadzi ścieżki prawości. Że Twoja wola jest, spełniają się na ziemi i w naszym życiu, tak jak jest stworzone w niebie. Dla Twojego jest to królestwo, moc i chwała dla zawsze. Dziękuję Ci, Panie, za wysłuchanie i odpowiedz na moją modlitwę.